What? Think you can give me some competition?
Co, chcesz ze mną powalczyć?
Sure, I'll try.
Jasne, spróbuję.
That's what I like to hear.
To mi się podoba.
Kid who isn't afraid to lose.
Chłopak, który nie boi się przegrać.
No, no, I got it.
Nie, nie, ja wrzucę pieniądze.
You ready?
Jesteś gotowy?
You like this kind of fighting, huh?
Lubisz takie pojedynki?
Yeah.
Tak.
You want to see some real fighting, you can see me fight at the Kumite.
Chcesz zobaczyć prawdziwą walkę? Będę walczył w Kumite.
I'm here too for the Kumite.
Ja też przyjechałem na Kumite.
Aren't you a little young for full contact?
Nie jesteś za młody na full kontakt?
Aren't you a little old for video games?
A ty nie jesteś za stary na gry wideo?
You want to go at it again, huh?
Chcesz spróbować jeszcze raz? Tak.
Not bad, kid.
Nieźle, mały.
Name's Ray Jackson.
Nazywam się Ray Jackson.
I'm Frank Dux.
Frank Dux.